Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.
Taki facet jak dziennikarz, on na temat tych szczepionek wie bardzo dużo. To nie jest dla niego temat yy, jak yy, rzadka dyscyplina sportu, tak? O której nikt nie ogląda i o której nikt nie wiedział jeszcze tydzień temu. To jest istota naszej rzeczywistości, więc on, podejrzewam, wie wszystko. I facet pierdoli takie głupoty, że on się zaszczepił i jest przed drugą dawką, nawet datę podał. I ani grama strachu w nim nie ma. Przy tej wiedzy nie można się nie bać. Świadomość budzi strach. Każdy człowiek, kto się zetknął z tematem i zgłębił ten temat, będzie miał wątpliwości, będzie miał strach. Bo producenci mają wątpliwości. Ludzie. To chyba jest precyzyjne, co powiedziałem. Producenci się boją, a szczepieni się nie boją. Producenci powiedzą za dwa lata, jednak byliśmy w błędzie. Bardzo przepraszamy. <laughs>
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.